Hej, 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 hej! Z tej strony kyuukei, jak jest to tam? Pozytywnie. Witam w kolejnym odcinku Rec and Roll, ale w nowej jakby podserii, czyli Indie Games, w której będziemy grać w, jak nazwa głosi, Indie Games i w inne tego typu, takich gier niezależnych i tak dalej. Więc tutaj mamy Secret Maryo Chronicles. I jak już widać po muzyce, jest bardzo, bardzo podobne do starego Mario, dobrego. I ogółem, nie wiem, co tu mogę, będę grał na padzie, bo jakoś tak się bardziej przyzwyczaiłem, że będę grał w Mario na padzie. Więc idziemy. World one, pusty, comment, co to jest, co to jest? Dla mnie nie wiem. Nie mogę dać nic. Dobra, enter, anyway. Jedziemy. Mamy tutaj mapkę. Muzyczka też czegoś jest. Jakoś też, też znajoma. Jedziemy dalej. Okej. I jesteśmy... Jesteśmy jakimś Mario śmiesznym. W sumie nawet fajnie strój ma. Z chustą popyla. O, tu mamy jakieś... Tak, żeby mieć save'a, musimy mieć trzy tysiące punktów aż. trzy tysiące to jest po prostu... Wszystko jest drogie teraz. Nawet w Mario. Na pewno przy tym pracował jakiś Polak. Może ktoś od Tuska, ale nieważne. E, anyway. Tak, mamy tutaj tak. I oczywiście normalnie bym tam nie wskoczył. Jeden z guzików odpowiada za szybsze bieganie jakby. I wtedy jak się go trzyma, to... To wtedy mamy większego jumpa po prostu. Okej, lecimy dalej. O, tutaj właśnie jest to, że to co teraz powiedziałem, że trzymamy sprinta i mamy większego jumpa. Tu potworki takie śmieszne, jakieś takie włochate, małe skurwozaury. O, tu mamy żółwika klasycznego, którego pewnie jak się puknie, to będzie, uwaga. <laughs> Genialne. Wrzucimy go tam. Pięknie. Tamten dostał heada. Dobra, mamy znowu grzybka. A tu nic nie ma, nie? Ciekawe, czy mnie to coś ostre zabija, bo tutaj raczej to tak. Dobra, nie będziemy testować. Dobra. A, holy shit. Holy shit. Dobra. Przeżyłem. Włochacz. Trzeba dbać o punkty, bo tutaj ten... Za trzy tysiące można save'a dopiero robić. Więc jak nie będę miał trzech tysięcy punktów, to nie będę mógł skończyć odcinka. Przejebane. A, i jeszcze są monety, wiadomo, za monety Jeśli uzbieramy sto monet, to dostajemy życie. Żyć mamy trzy, wiadomo, na początku, jak zwykle, jak wszędzie. I... Ach, yeah, fuck yeah, tak jest, teraz nakurwiamy. Opłaca się ich zabijać właśnie tym fireballem, bo... Bo wtedy wylatują pieniążki z nich, a jak zabijamy normalnie, to nie wylatują, więc... Gra jest oczywiście darmowa, więc możecie w każdej chwili sobie ściągnąć i pograć i powymiatać lepiej ode mnie. Eee... Tylko nie wiem, jak będzie z dźwiękami, ja tą grę mam z płyty, ale musiałem jeszcze osobno dźwięki eee, instalować. Nie wiem czemu. Jakaś kurwa super technika tajemna. O, a, o. Dobra. Jakaś tajemna technika. Kur... Tak, widzieliście, przed chwilą miałem grzybka, wziąłem grzybka, którego nie potrzebowałem, bo i tak już byłem duży i jeszcze biały. <laughs> Wtedy jak się weźmie jakąś rzecz, którą już mamy, jakby zaaplikowaną w sobie, to ona się pojawia w tym pustym teraz kwadraciku na górze. Możemy w każdej chwili sobie go użyć, żeby to spadło z tego kwadracika w dół. Albo, albo po prostu to samo wypada, kiedy zostaniemy zmniejszeni. No, także jak, tak jak mówiłem, muzykę wgrywałem sam, ale to tylko tam wystarczyło wypakować. Więc raczej nic ciężkiego. Ło, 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 prawie mnie dotknął. Dobra, co tu jest dalej? Bo tam były drzwi, do których muszę wlecieć raczej. Hop, hop, hop. W sumie te potworki z tych rur były chyba groźniejsze w Mario, w tym starym. Znaczy w sumie to nie jest żaden sequel, ani prequel, ani nic, tylko po prostu inna gra, która się wzorowała na Mario, no ale skoro już jesteśmy na takich podobieństwach, to w tym starym Mario w sumie chyba były niebez- bardziej niebezpieczne te, te potworki z rur, bo to były takie jakby rośliny, które miały łodygi i nawet jak się uderzyło w łodygę, to ta łodyga cię raniła, więc no to trzeba uważać. Bo to spada, żeby nas zabić oczywiście, bo tutaj wszystko chce nas zabić, nawet ten... No przecież ten żółwik, jak on chce nas zabić? Przecież on jest kurwa radosny strasznie. No dobra, nie jest radosny, ale... Ale nie wygląda złowrogo. To już bardziej oni chyba, nie? No oni tacy taki... Tacy zirytowani. Czym się kurwa irytujecie? Pozytywnie ma być. Pozytywnie. Dobra, lecimy. Yy.
O, o, o. Jakie podstępne tutaj to, o. Niektóre jak się trzaśnie, to się robią na chwilę tak jakby przezroczyste, w sensie, że możemy przez nie przejść, ale zaraz się poprawiają znowu. Yy, hop. O, już myślałem, że na mnie spadł. Jesus. I co, tu nie ma nic? Nie ma nic, bo po co? Tu jest. Okej, ale, ale czekaj, dobra. I tutaj coś jest. I tutaj. I tutaj. Ło, jakaś zielona. Zielony dym tam latał. A, a, nie udało mi się tego. A dobra, to nic, on, on tam chyba będzie zaraz. Gdzieś tu. Hu. Hu. Okej. Okay. Te smoczki są na dwa hity, jeśli byśmy nie mieli ognistych kul. Tam coś było w ogóle? To są jakieś dwa klocki. Raz, dwa, pięknie. Da, nie, nie, nie lubię tak skakać z takich dużych tych, o właśnie, to jest dziura i pewnie bym zginął, znając życie. No, gin, gin, no, trafiłem. Się w róże zaklinowało. Pyk i pyk i pyk. Ho, ho. Jezu, jak ja jestem zwinny, no po prostu. Okej. Chodź pieniążek, chodź, chodź. Kasy trzeba mieć. Tam było te pudełko takie, które trzeba wziąć tak, w ten sposób, o. Okej. Ha, w sumie to też mogłem. Ha, jakie baje. Boom, headshot. <laughs> Pięknie. That's what I'm talking about. Ej no. A, a, a. Dobra, zgaduję, że to trzeba zrobić coś w tym stylu chyba. A, chyba tak, tak, tak. I, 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 dawaj. O, o, pięknie. Je, się przestraszyłem, a to tylko pieniążek, o, na szczęście. Dobra, lecimy dalej. Ta no ta. Chociaż mogli wypuścić tą, co była w menu. To takie tu, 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 Jest genialna po prostu. Przez całe życie potrafię ją nucić w każdym momencie swojego życia. Jeszcze kojarzyłem z drugiej planszy, co się pod tymi podziemiami chodziło. Ile kasy tu leci do mnie, o! Okej. Okej, lecimy dalej. <laughs> Ale ja jestem zwinny po prostu. Pyk, pyk. Właśnie te kulki mają niestety takiego cooldowna, jakby zużycie, o. Najszybciej tak właśnie można strzelać, nie można szybciej strzelać, co jest czasem trochę kłopotliwe, bo... O, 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 to jest chyba trujący. Tak mi się wydaje. Yy. Yy. O, mamy gwiazdkę. Ej, chodź tu gwiazdka. Od razu runda zmieniona i od razu szybciej zakurwiamy. No normalnie, co to jest za ten... Pyk tutaj. Pyk, pyk. Ła. <laughs> Ale ogółem pozytywna gierka, w każdej chwili można pograć z Afriko. Przypomnieć sobie stare dobre czasy Mario. O, o, a masz. Oczywiście zas. O, zabiłem tutaj kogoś. Hello. Okej. I tutaj mamy jakiegoś wkurzonego niebieskiego włochacza. O, nie wiem, co ta gwiazdka miała oznaczać. Jeszcze się nie znam tak zajebiście na tej grze. O, jaka nuta tutaj jest. Jaka zwiecha, ej. Ledwo chodzi mi ta gra. To duże wymagania. Nie no, ale myślę, że jak ktoś by miał tak mniej więcej e, czterordzeniowego procka, jakieś osiem giga ramu, to raczej mu ta gra pójdzie na minimalny chociaż. Sam musiałem importować tego kompa z Kazachstanu od Lary, z nowego Tomb Raidera, żeby mi tutaj w ogóle to jakoś śmigało. Jak widzieliście, już była jedna zwiecha wcześniej. No, w każdym razie. <clears throat> O, tam jest na górze coś, wolę nie ryzykować się nie bawić w to, bo pewnie zginę dwadzieścia razy, a tyle żyć nie mam. Okej.
Masz, a masz, a masz, a masz. To jest fajny ten wybuch takiej zajebistości. I dostał w dupcie. I do pieniążków. O to. Kasa, kasa, kasa się liczy. Tutaj będzie na pewno bardzo rozbudowany mechanizm sklepowy. A masz. I na czapencję, i boom headshot. No w sumie ciężko nie trafić go w headshota. O! Skoro te włochacze wyglądają, jakby chodziły po prostu samą głową, jakby były samą głową. O, tu mamy taki bajer, że nasz bohater się... Jezu, kurwa. Że nasz bohater się ślizga. O yeah! Kwiatuszek jest. Że nasz bohater się ślizga na śniegu. Więc bierzcie na to poprawkę. Wow. To teraz było crazy. Wczoraj tą grę testowałem, doszedłem tam do któregoś tam etapu i udało mi się zdobyć, nie pamiętam co zdobyłem, ale udało mi się jakimś cudem e, zamienić jakoś chyba ko- na kolor niebieski i, mo i mogłem strzelać śnieżkami. Tu, tu, tu. Dawało mi, Jezu, dawało mi to umiejętność zamrażania tych potworków. Ale nuta. Podobna jest z tego. Z mapy, nie? Z po mapie chodzimy. O! O, o! A to jest też piękne. Dobra, czysto. I uwaga. Uaa, i wślizg! Pięknie! Takich ślizgów nie robi byle kto. A, prawie trafiłem. A masz. Polecisz gdzieś? Gdzie polecisz? Tu polecisz. Ten dym chyba nie zabija. O, mamy windę. Ten dym chyba nie zabija. Jest parę takich śmiesznych cosiów, co produkują dym. I widziałem, że czerwony chyba coś, nie, nie da się go zabić fireballem. Więc ma odporność na ogień. Nie wiem jak ze śnieżkami. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. What the fuck? Are you fucking kidding me? Ta gra lubi się... Lubi sobie pogrywać, naprawdę. Ty! Zielony grzybek nie wiem co daje. Daje albo życie, którego nie zauważyłem, więc nie gwarantuję, że daje życie, albo daje po prostu tysiąc punktów. Oh yeah!
Ja, pieniążki! Jezu! Zapomniałem, że on się ślizga. <laughs> Tak jest! Następny etap. Pyk. O! Tu jest znowu spokojnie. Nie wiem, co mają imitować te... Kurde. <gasps> Nie! <laughs> Ale to, żem zaraz zajebał. To było strasznie inteligentne. Ups. Aha, tędy skoczę, okej. Już myślałem, że sobie zajebałem. Hopla, hopla. Myślałem, że teraz zdążę po tego kwiatka jeszcze dojść, zanim przestanę migać, a tu... Dupa. Dobra, to oni się muszą poobijać trochę o siebie. <laughs> Combo! Super szalony styl! Siema. O, chodź tu. Dobra, lecimy na górę. Co tu jest? O, tam był znak zapytania, więc trzeba go jakoś ładnie zdobyć. Hop. W sumie to ja mam przecież... No właśnie, ja to mam. No. Nie wiem skąd, ale jakoś się tam pojawiło. O, tu będzie coś chamskiego. Jezu, Jezu, Jezu. Nie wiem, jak to ominąć, jak to ominąć. Tutaj, tędy? Aha, wystarczyło się schylić, kurwa, ja biegam przez planszę. Gratuluję, Q K, twoja strategia jest jak zwykle niezawodna. Hu! Ej! Hello! Aż się skurczyłem. A masz. A? Zrobiłeś unik. O, cholera, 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 cholera. Uaa. I co, znowu tam mam iść przez głupie coś, co strzela nagle z... Chuj wie czego? O, tu jest to, to. Okej, zabite. A, tu mamy grzybka, dobra. Grzybek, punkciki. Łohoho, okej, nie zabiło mnie. Jest na razie cacy. Ach, chciałem strzelić teraz w niego. Prawie. Ciekawe, co mają imitować te... Te... Te, te, te. Haha, mogę stać. Te takie zielone, nie wiem, czy to są creepery, czy zielone diglety, ale... Ale coś chyba... Jeb, co to było? Ha? I co, zabijesz mnie? A nie zabijesz. Gdzie mam iść teraz? Nie poruszaj się tak, bo ja nie wiem, gdzie pójdziesz. O, to nie jest wałowe. <laughs> Aha, tutaj mamy drzwiczki, okej. Podejrzewam, że te w tle, pod te takie patrzące góry na nas, to chyba są góry właśnie. Pauza tu jest, dobra, tutaj się chyba nie da, ale ja bym chciał tutaj na przykład, tutaj się, aha, to na escape'a trzeba, dobra. Tutaj i teraz save, free save. Brak opisu, tak? No to kyuukei. Może być. Zapisano, jest save? Jest save, okej. To cacy, także polecam gierkę, jak widzicie jest zwała i zacieszna i fajna, fajna, pozytywna strasznie. <laughs> Boom, headshot. No i widzimy się w kolejnym odcinku Rec n Roll Indie Games, więc utrzymujcie pozytywność na najwyższym poziomie, a ja się żegnam. Trzymajcie się.